Się, że chociaż trzeba było czekać na dość dramatyczne okoliczności, które dotknęły nasz rząd, ale właśnie wtedy, kiedy takie okoliczności się pojawiają, ludzie nagle doceniają wysiłek. Wysiłek tych, którzy włożyli swoje kompetencje, energię i, i taką młodzieńczą wiarę w to, że w Polsce można zbudować most, można dokończyć autostradę na czas i można zacząć wielką naprawę kolei państwowych, co wydawałoby się w Polsce w ogóle przedsięwzięciem nie do, nie do ogarnięcia. Ale też wiem, że prawdziwym testem dla mnie jest raczej spotkanie z rodziną, którą miałem na przykład ostatnio, nomen omen w Pułtusku, na półmetku naszej drugiej kadencji i tam pani Ewelina i pan Tomasz, małżeństwo, ona wychowuje dzieci, czwórkę małych dzieci. On jest żołnierzem zawodowym, niedużo zarabiającym. I muszę powiedzieć, że kiedy rozmawia się z takimi ludźmi, z taką polską rodziną, to ona ma dokładnie takie aspiracje, o jakich tutaj mówimy. Ale też bardzo dokładnie, bardzo krytycznie jest w stanie ocenić tę różnicę między imponującymi fundamentami do dobrobytu, jakie zbudowaliśmy, a ich własną dzisiaj sytuacją. Te autostrady nie mogą być znakiem beznadziei dla tych, którzy nie kupią Porsche Cayenne i nie będą gnali po tej autostradzie. Te wielkie, imponujące instalacje w uniwersytetach, które mają służyć programom badawczym, nie zastąpią pracy, codziennej pracy, której ludzie w Polsce szukają i nie zastąpią wyższej pensji. Ten drugi krok, ten, to nowe otwarcie, to takie systematyczne przekierowywanie środków krajowych i europejskich, aby trafiły do pani Eweliny, pana Tomasza w Pułtusku, a nie na wielkie, gigantyczne projekty, bo te rzeczywiście powoli będziemy kończyć. Mamy bardzo precyzyjny plan. To jest plan, który dotyczy zarówno polskiej rodziny, polskich dzieci, ich edukacji, opieki żłobkowej i przedszkolnej, dotyczący mieszkań i wsparcia dla młodych, kiedy chcą budować lub kupować mieszkania. To jest plan także dofinansowania działań, które spowodują, że urzędy będą w coraz większym stopniu służyły ludziom, a nie panowały nad ludźmi. To jest plan, żeby na przykład nasze orliki, z których jesteśmy tak dumni, zaczęły intensywniej pracować dla wszystkich polskich dzieci. To jest Plan do, powszechnego dostępu do rekreacji i rehabilitacji dla starszych ludzi, do kultury. To jest wielki plan rewitalizacji. Nie jest największą sztuką zbudować nową konstrukcję. Dzisiaj największą sztuką, największą umiejętnością, i to też jest zapisane w naszym planie, jest rewitalizacja upadających fragmentów miast i całych regionów. Jeśli za chwilę przedstawię Państwu tę nową część rządu i zacznę od pani minister Elżbiety Bieńkowskiej, przyszłej wicepremier odpowiedzialnej za infrastrukturę, to będę mówił tak, będę myślał zawsze wtedy o Śląsku, o moim śląskim doświadczeniu i o tym, co znaczy dzisiaj w Polsce słowo rewitalizacja. Nie tylko odbudowę tysięcy domów i instalacji w miastach i na polskiej wsi, ale zupełnie nowy i o wiele bardziej przyjazny ład przestrzenny, do którego należy także komunikacja publiczna, zielona architektura. To wszystko, co spowoduje, że Polakom będzie się żyło lepiej. Potrzebujemy pracy dla Polaków. Od rana do wieczora będę to powtarzał każdemu nowemu ministrowi. Każde twoje działanie musi brać pod uwagę ten wymóg. Praca. Bo Polacy, bo Polacy wtedy, kiedy mają pracę, lepiej będą dysponowali swoimi środkami niż najmądrzejszy urząd. Będę pilnował każdego z ministrów mojego rządu, aby zawsze, kiedy podejmuje decyzję, patrzył na to, czy ma szansę dzięki temu wzrosnąć płaca, bo Polacy, także ci, którzy dzisiaj mają pracę i ciężko pracują, chcą i mają prawo do wyższych zarobków i do bezpieczniejszych zarobków. Dlatego fakt, że to nowe otwarcie, to nowe otwarcie po kryzysowych latach w Europie jest w zasięgu naszej ręki, to wtedy, kiedy będziemy mieli wzrost, a ten wzrost ambitnie nowy minister finansów zarysowuje na poziomie trzech procent w roku dwa tysiące czternastym, a ja się pod tym podpisuję. To też jest moja osobista prognoza. To ten wzrost musi także służyć płacy nie tylko wyższej, ale też bezpieczniejszej. Jeśli tak dużo dzisiaj dyskutuje się w Polsce o tak zwanych śmieciówkach, to trzeba otwarcie powiedzieć. Polacy zasługują na płacę bezpieczną, bezpieczną w kontekście ich przyszłej emerytury, ale my podejmiemy takie działania w tej dziedzinie, przemyślane i ostrożne, które spowodują, że nie ubędzie miejsc pracy na rynku pracy z tego tytułu, że płaca będzie bezpieczniejsza. Odrzucimy wszystkie takie populistyczne, prostackie wezwania, których efektem byłoby wyłącznie radykalny wzrost bezrobocia. Bo my wiemy, jak doprowadzić do tego, aby płaca była systematycznie, wiem, że powoli, ale systematycznie coraz wyższa, wyższa, coraz bezpieczniejsza i żeby coraz więcej ludzi samodzielnie mogło na tę wyższą, bezpieczniejszą płacę zarobić. Do tego oczywiście potrzebny jest wzrost i stabilne finanse publiczne. O tym także będzie mówił nowy minister finansów, pan Mateusz Szczurek.
Moim marzeniem jest, żebyśmy mogli zamienić kiedyś te wskaźniki, które dzisiaj mówią o bezrobociu, na wzrost, a te, które mówią o wzroście, na bezrobocie. Ja wiem, że to jest marzenie zbyt być może ambitne, ale z całą pewnością w roku dwa tysiące piętnastym ta różnica między wskaźnikiem bezrobocia a wzrostu będzie być może nawet dwukrotnie mniejsza niż jest dzisiaj. Ta różnica, ta, ta przepaść, która ilustruje kłopot, jaki mamy. I ja głęboko w to wierzę, że taki efekt będzie możliwy. Rodzina stała się największym wezwaniem roku dwa tysiące trzynastego. Jeśli mówimy o tych abstrakcyjnych takich sprawach, jak właśnie wzrost, jak, jak statystyki mówiące o płacy średniej, et cetera, to przecież tak naprawdę mówimy o tym, co polska rodzina dostaje raz na miesiąc, co Polska może dostać od państwa, jaki typ usługi. Ja chcę z dumą podkreślić, że mimo presji ze strony stanu budżetu, ten roczny urlop rodzicielski, zwany tradycyjnie macierzyńskim, stał się faktem. Jaka to jest ulga dla polskiej rodziny, przede wszystkim dla polskich matek, ale też dla coraz odważniej sięgających po urlop tacierzyński ojców, ci, którzy mają dzieci albo właśnie na nie czekają, ale także ci, którzy mają wnuki i czekają na następne, wiedzą. I dlatego wszystkim, którzy pomogli mi zrealizować ten jeden z najważniejszych i najtrudniejszych projektów, wszystkim chcę bardzo podziękować. Dla mnie jest rzeczą bardzo ważną, aby Kongres Rodziny, jaki zaczęliśmy spotkaniem w siedzibie rządu. Następne spotkania odbędą się w Gdańsku, w Poznaniu i w Krakowie. Jesteśmy tam już umówieni na dalszą debatę, żeby ten Kongres Rodziny był nieustającą debatą. Właściwie z każdą polską rodziną o tym, jak dedykować pieniądze, jak te pieniądze mają pracować na rzecz polskiej rodziny. To jest istota tego nowego otwarcia. Jeszcze raz powtórzę. Pieniądze, te wielkie, te magiczne kwoty, te pieniądze muszą trafić w jakimś sensie do każdego polskiego domu. Mamy też, i to chcę bardzo wyraźnie podkreślić, mamy też w przeciwieństwie, tak wysłuchałem dzisiaj, jak tu jechałem, wystąpienia prezesa Kaczyńskiego, lidera głównej partii opozycyjnej. Ku mojemu zdziwieniu powiedział, że właśnie przygotowują, przygotowują program i dlatego nie był w stanie zaprezentować żadnej konkretnej propozycji, co ma zamiar zrobić jutro, za miesiąc, za rok, za pięć lat w Polsce. Może dlatego, że nie do końca jeszcze wierzy, że będzie mu dane realizować jakiś program. Ja w przeciwieństwie do niego mam rozpisany każdy miesiąc.
I ja wierzę w to, że będziemy ten plan, który jest rozpisany miesiąc po miesiącu na lata do przodu, że będziemy realizować. To jest, ktoś powie, klasyczny zabieg. Wielu mówców podnosi plik papierów, grubą księgę i mówi, mam tutaj plan. Tylko że ten plan to jest efekt pracy, wielu lat pracy przyjęty przez nasz rząd. I co najważniejsze, to nie jest papier zadrukowany literami. Ten, ten program, gdzie rozpisaliśmy każdy krok na lata do przodu, to jest równocześnie tak jakby ten czek na czterysta miliardów, który nam Europa już podpisała ostatecznie, głosując w Parlamencie Europejskim. Tu są konkrety, o nich za chwilę będzie mówiła między innymi pani Elżbieta Bieńkowska. Tu są konkrety, a co najważniejsze, za tymi konkretami są konkretne pieniądze. A za tymi planami, za tym nowym otwarciem i za tymi wielkimi pieniędzmi stoją też konkretni ludzie, którzy wiedzą, jak to, jak to dla Polski najlepiej wykorzystać. Chcę wam powiedzieć, że ta, to inwestowanie w polską drobną firmę, w polski intelekt, w szkolenie zawodowe, w start-upy, w jedno-, dwu-, trzyosobowe firmy, na to będą szły miliardy, miliardy złotych. Jest potrzebne także po to, aby w tej konkurencji, w jakiej Polska powoli zaczyna wygrywać jako państwo z innymi państwami, żeby w tej konkurencji zaczęli wygrywać polscy robotnicy, polscy inżynierowie, polscy naukowcy, polscy artyści i polscy przedsiębiorcy przede wszystkim. To jest możliwe, dlatego ten wielki strumień pieniędzy skierujemy także na badania. Te badania, które można od razu skomercjalizować, ale także na tak zwane badania podstawowe. Tak jak dzisiaj Polska jest przedmiotem podziwu, naprawdę przedmiotem podziwu i zazdrości, jeśli chodzi o pierwszą perspektywę europejską z tą infrastrukturą, to uprę się razem z zespołem, jaki tworzymy i z całą platformą, żeby za sześć, za siedem lat Polska była przedmiotem zazdrości i podziwu wśród tych wszystkich, którzy zajmują się badaniami, innowacją, konkurencyjnością. Polska stanie się najbardziej konkurencyjnym państwem w Europie, bo mamy ludzi z otwartymi umysłami, mamy własną energię i mamy to rozpisane w naszym nowym otwarciu, w naszym strategicznym planie. Chciałbym was poprosić na koniec o to, żebyście tak też szczerze, żeby każde z was spojrzało na swojego sąsiada. Naprawdę, tak przez sekundę chociaż. Żebyście, ja was znam, ja nawet, spójrzcie, spójrzcie na siebie z takim i zastanówcie się, czy jesteście wspólnotą, czy możecie pracować razem. Czy możemy sobie dzisiaj powiedzieć, że trudny czas wewnętrznych wyborów mamy definitywnie za sobą.
Dziś nikt na zewnątrz tej sali, w żadnym polskim domu nikt już nie chce słyszeć o tym, że Platforma wybiera się w jakimś kole, w jakiejś organizacji regionalnej, czy że wybiera jakiegoś swojego przewodniczącego. To jest za nami. Czytałem gdzieś w, jeden z wpisów w internecie, mówił, no i po co Platformie były te wybory? Proszę wszystkich o wyrozumiałość i o wybaczenie. Wybory są jakimś dość istotnym elementem demokracji. I my także w Platformie od czasu do czasu wybieramy bardzo demokratycznie, w sporze, w dyskusji swoje władze. Dzisiaj stąd Platforma musi wyjść z absolutnym przekonaniem. Mamy do siebie zaufanie, umiemy zbudować zaufanie Polaków do nas samych i z przekonaniem i z wiarą, że dacie radę, że damy radę. Ja obiecuję wam, ja na pewno dam radę.